Aniu, mam do ciebie trudne pytanie. Chodzi o twoją wpadkę. Wiesz którą? Tą z hip-hopowcami z Paktofoniki. Dlaczego zapytałaś o to, czy ten raper, który popełnił samobójstwo, czy oni się go pytali o to? Jak to było?
Nie no, skrót myślowy oczywiście. Wiadomo, że chodziło o to, czy rozmawiali z nim, zanim tego dokonał. Przecież to raczej oczywiste. Chyba nikt zdrowo myślący nie mógłby podejrzewać, żebym mogła zapytać o to, czy rozmawiali z nim po śmierci samobójczej. Absurd przecież. Nie no, myślę, że widzowie WP i widzowie pytania jednak się wykazują podstawową inteligencją i raczej nie mogliby o to mnie podejrzewać. Nie, no skrót myślowy. Wiadomo było, że jeżeli ktoś gra ze sobą, przyjaźni się, to jest raczej oczywiste, że dostrzega pewne symptomy niepokoju, depresji czy takiego przerażającego smutku, który prowadzi do samobójstwa. Byłam zdziwiona, prawdę mówiąc, że oni o tym nie rozmawiali, że tego nie dostrzegli i byłam też zdziwiona trochę tą taką zbyt prostą i zbyt jednoznaczną odpowiedzią tego hip-hopowca, który nie starał się zrozumieć, o co mi chodzi, nie starał się też pewnie zrozumieć swojego przyjaciela, bo jak rozumiem, przyjaźnili się. To straszne.
Bo on odpowiedział, że nie mieli okazji rozmawiać.
Tak powiedział, że nie mieli okazji rozmawiać. To dziwne, jak się ze sobą gra i pracuje i przebywa się ze sobą długo. Myślę, że byli samotni wszyscy w tym zespole bardzo i mimo, że pracowali razem, no myślę, że musiało coś im doskwierać, skoro jeden z nich musiał odejść.
To o co tyle szumu w takim razie? Dlaczego w internecie to rozgorzała taka dyskusja nad tym fragmentem waszej rozmowy?
No może ludzie nie mają o czym rozmawiać.
Nie mają poczucia humoru.
Nie, to nie chodzi o humor, bo to raczej byłby dość makabryczny, ale chodzi o pewien, no przecież logiczne jest, że jeżeli rozmawiamy na taki temat, no to przecież to jest emocjonalna rozmowa również dla mnie.
Makabryczny humor, prawda?
Ja przeżywam takie tematy związane ze śmiercią czy z cierpieniem, więc jeżeli pytam o coś takiego, to dlatego, że chcę zrozumieć emocje tych ludzi w takim trudnym momencie. A wiadomo również, że działamy pod presją czasu w telewizji i że musimy wszystko robić dość szybko. I rzeczywiście czasem taki zbieg okoliczności, nacisk z jednej strony czasu, z drugiej tego, żeby szybko wyciągnąć z człowieka to, co najważniejsze, prowadzi do tego rodzaju uproszczeń. Ale nie nazwałabym tego wpadką. Każdy ocenia według swojej miary.
A czy miałaś jakieś wpadki prawdziwe takie, stuprocentowe?
Wpadka jest wtedy, wiesz, kiedy się nie przygotujemy, kiedy powiemy coś zupełnie innego niż wypadałoby powiedzieć. Myślę, że wtedy, kiedy wykazujemy brak szacunku do rozmówcy. A jeżeli coś wypływa z prawdziwej troski czy z przejęcia, nie wiem, czy jest wpadką. Ja tego tak nie odebrałam, chociaż z pokorą traktuję swój zawód i akurat uważam, że tutaj rzeczywiście mogłam bardziej uważnie sformułować zdanie, więc lekcja pokory na pewno z tego dla mnie płynie. Drodzy, inteligentni, twórczy i zdrowomyślący widzowie Wideoportalu, pozdrawiam Was bardzo serdecznie.